Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku s- dalej konty będziemy kontynuować projekt Bravura. No i co, widzowie? Eee, ja tutaj nie przedłużam tego startu i spotykamy się właśnie pod e, tunerem, gdzie będę montował części do Bravurki. Dobra widzowie, dojeżdżamy właśnie tutaj na tunera. I co? E, wiem już, że napisałem źle, widzowie. Ja sobie już to poprawię, bo miała być U P cztery i e, spoiler jeden jeden sześć dwa. E, tak, dokładnie ten. I co, widzowie? E, podlecimy tam sobie. I co? E, no właśnie tutaj jestem już. E, wjadę sobie tutaj do kolejki. Zaś jesteśmy u Nazarbajewa, czyli jednego z tunerów, którego w sumie jeżdżę cały czas. I co? Czekamy. E, e, tutaj troszeczkę. I co? Stoimy sobie, widzowie, w kolejce, a za ten czas możecie dać e, suba, łapkę w górę. E, no i co? Jak e, nie wiem, co tutaj ten gościu robi, ale coś bardzo długo się zastanawia. O, dobra, wyjechał. I co? E, dobra, napisałem mu tutaj e, całość. Zobaczymy, ile mnie to wyjdzie dokładnie, bo tak szczerze to nie <laughs> wiem. Myślę, że e, tak z... No nie wiem. E, dobra, mam tutaj e, Dziena i widzowie i fele. E, to jeszcze dodam sobie fele jeden zero siedem sześć. O, i właśnie felgi tutaj sobie dodamy. Jeszcze na razie nie mam jak zglebić tego samochodu Dziena. I co, widzowie? E, tak on miał wyglądać domyślnie, właśnie z tym spoilerem. Stwierdziłem, że zmienię felgi, bo tak szczerze to no, zbrzydły mi. No i co, widzowie? E, zanim pojedziemy tutaj, no to przydałoby się pokolorować te felgi Cutter, bo tak sobie właśnie wybrałem, są felgi dokładnie chyba Cuttery. I co? E, Zgaszę sobie, widzowie, silnik i co? E, Tylnia oś tutaj zamontujemy sobie i e, na minus jeden łatwość skrętu. Aha, e, tak, na minus jeden, albo widzowie zobaczymy w ogóle, jak to skręca na up Aha, bo tu jest A pięć. Na A pięć, widzowie, bo tak szczerze to ta brawurka nie potrafiła skręcać. Zobaczymy jak teraz. No teraz ogólnie bardzo lepiej. A i widzowie, jakbyście się pytali, czemu mam, mogę mieć troszeczkę inny głos, bo jestem chory, ale to nie przeszkodzi mi w nagrywaniu filmów. No i widzowie, możecie też napisać, co sądzicie właśnie o tym, tym projekcie właśnie. Czy mam dalej z tego nagrywać? Widzę, że coś mu się stało i strasznie podskakuje, ale to chyba e, wina serwera albo moich lagów, które się za niedługo zmienią, bo w ten piątek powinien wlecieć odcinek w tym tygodniu, jak y, to wlatuje, z właśnie prawdziwego życia, gdzie pokazuję wam coś, co w sumie długo robiłem. No i co? E, ustawiłem sobie up, e, na upa na mi, chyba minus jeden, zapomniałem, tak. Albo tak, kurde, na minus jeden tak na pewno. No i przydałoby się pokazać widzowie, jak to auto driftuje. E, no i co? Myślę, że teraz, no teraz... O matko, no i widzowie, kasacja do... No i widzowie, drzwi skasowane. No i co? Tak szczerze sądzę, że tutaj jakby siadł jeszcze up jeden, to no bardzo fajnie by driftowała, driftowała ta brawurka. Ale teraz widzę, sobie podlecimy do kompo i tutaj sobie y, zmienimy felgi. Y, kolor ogólnie felg. Dobra, widzowie, dojechałem sobie właśnie tutaj na komponenty. Widzę, że jest troszeczkę kolejka, ale to jest chyba pusty sultan. No tak, pusty sultan ogólnie, więc nie wiem, przepcham go, widzowie. Jak go przepcham, to się zobaczymy. Dobra, widzowie, miły administrator e, złoty pomógł mi tutaj e, wyteleportować to auto. Znaczy on je wyteleportował, ale ogólnie za, za moją pomocą, tak jakby. I co? Jesteśmy sobie właśnie tutaj w tych komponentach. Podejdziemy sobie, aha, y, muszę zgasić światła. Zapomniałem o tym, że właśnie tutaj na komponentach się gasi światła. E, I co widzowie? Zgaszę sobie te światła, jeszcze niepotrzebnie silnik uruchomiłem. Dobra, zgasiłem światła, widzowie. E, nie wiem czemu, ale strasznie tutaj w tych komponentach mam lagi. E, no ale trudno. No to co, widzowie? Wejdziemy tutaj i e, sprawdzimy w ogóle, czy... Nie, nie mam wariantów w tym samochodzie, bo to się zastanawiam, czy zrobić z tej brawury cabrio, ale stwierdziłem, że jednak nie. I gdzie tutaj jest zmiana koloru? Yy, Jak się to nazywa? Aha, dobra, ja, ja widzowie to jednak jestem głupi. Zapomniałem, że to jest w lakierniku. Ale dobrze, że lakiernik jest blisko, to tam podjedziemy. No widzowie, czasem, czasem tak mam, że nie wiem, na przykład e, nie wiedziałem, że jest kompo w L V, a jednak było. Więc e, na poprzednim odcinku właśnie z tego Admirala, no to kurde, powiedziałem, że nie ma właśnie e, kompo w L V, a jednak się okazało, że są. Więc tutaj co widzowie? E, mamy tutaj i zmień kolor ra... Ach, łomatko, kolor felg widzowie to ranty. E, to jednak <laughs> widzowie nie zmieniamy tutaj. E, ja sobie to kiedyś dozbieram i sobie zmienię na taki szary kolor felgi. E, zrobimy to prawdopodobnie na następnym właśnie odcinku. E, no i co widzowie? E, ja sobie tutaj jeszcze podriftuję z wami, pogadam, no i będziemy kończyć ten odcinek. Dobra widzowie, ja się tutaj właśnie kieruję w stronę e, domku mojego, by odłożyć właśnie tam brawurę. No i co? E, dalej tam e, mam właśnie ten dylemat, czy dawać tą premierę e, właśnie na, ten, na te odcinki, czy, czy właśnie je zrzucać e, równo o siedemnastej w środy. I właśnie nad tym mam pewien dylemat. I też mam dylemat, bo jak sobie tak przemyślałem, to nawet ładnie ta brawura wygląda na tych białych felgach, ale tak szczerze będę się tu zastanawiał jeszcze nad tymi szarymi felgami, ale to e, no za po prostu następny właśnie odcinek z projektu, który będzie no niedługo w sumie, bo co nam tu zostało? No jeszcze jakieś pierdółki, jak na przykład C B Radio, ogranicznik nam zostały, to po parę stówek w sumie, a no i w sumie apy i silnik, ale to już takie widzowie, znaczy apy to nie jest aż taki tu drogi wydatek, ale właśnie te zmiany silnika to, to już może mnie troszeczkę zaboleć, ale no to wiadomo, czego się nie robi dla tutaj was widzów i no samochodów, które mam. I co widzowie, ja tutaj właśnie dojeżdżam do mojego domku i się tam zobaczymy. No i co widzowie, e, to już byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Możecie zostawić tu łapkę w górę, suba, komentarz i co? To widzowie tyle. E, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Do zobaczenia. Cześć!